Już od końca marca trwają prace przy budowie mostu na Odrze w Ciechanowie. Na razie trwają roboty przygotowawcze, czyli budowa dróg technologicznych i dojazdowych do mostu. Rozpoczęto także wykonywanie robót związanych z fundamentowaniem podpór. Same podpory wykonywane będą w najbliższym czasie, informuje Grzegorz Gajewski, kierownik budowy.
Tutaj najtrudniejszy moment może być każdy, czyli wykonanie tych podpór, e, które są jakby no, podporami startowymi do metody nawisowej. No, najtrudniejszy może być pod takim względem, że no nie wiemy, jak tutaj się będzie zachowywać rzeka Odra. Bo jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, no to nie przewidujemy tutaj żadnych trudności, ponieważ no, my jako firma robiliśmy tutaj dokładnie taki sam most, to prawda dwa razy większy, bo, bo były podwójne nitki. Robiliśmy taki most w Wyszkowie, także wszystkie te rzeczy mamy przetrenowane i nie spodziewamy się tutaj jakichś kłopotów czy trudności.
Jak z dojazdem do mostu w tej
To znaczy, no, dojazd jest tutaj w tej chwili wykonany od strony miejscowości Ciechanów i rozpoczęliśmy pracę z dojazdem od strony miejscowości Radoszyce.
Zdaniem kierownika budowy na razie wszystko idzie zgodnie z harmonogramem, a ten przewiduje zakończenie prac we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku. Inwestycja będzie kosztować ponad pięćdziesiąt cztery miliony złotych.